Cześć, cześć, Kasper z tej strony. Mamy osiemnastego kwietnia, czy tam osiemnastego kwietnia i pora nagrać kolejne podsumowanie miesiąca z budowy osiedla w Kosakowie, budowy dzień po dniu. To już będzie piąte podsumowanie, ostatnie było nagrywane siódmego marca, o ile dobrze pamiętam. Jeszcze nie trzeba było wtedy nosić maseczek. Teraz tutaj, jeżeli wybaczycie, cały ten odcinek ze względów bezpieczeństwa i uważania na siebie będzie, będzie nagrywany w maseczkach. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na jakość dźwięku albo ani na jakość filmu. Podsumowanie miesiąca to seria filmów, gdzie raz w miesiącu spotykamy się na największej inwestycji, którą prowadzę obecnie. W tym momencie to jest oczywiście budowa w Kosakowie, chociaż tutaj powoli zbliżają się kolejne, jeszcze większe projekty. Mam nadzieję, że tam wszystko się fajnie poukłada pomimo panującej sytuacji. No i w trakcie tych filmów omawiamy sobie to, co się pozmieniało względem poprzedniego nagrania, jakieś problemy organizacyjno-technologiczne, które wyniknęły. No i obchodzimy oczywiście z kamerą całą budowę i musicie oglądać, jak ja mówię do kamery. No minął ponad miesiąc od ostatniego nagrania, sporo na budowie się pozmieniało. W skrócie to będą prace tynkarskie, które zostały zakończone, prace elektryczne, które zostały zakończone, prace wodno-kanalizacyjne w środku, które na połowie osiedla są zakończone, ogrzewanie również są, jest rozprowadzone, tam tylko piec nie jest zamontowany i jakiś poprawek nie jest zrobiony. Ścianki działowe praktycznie na trzech czwartych osiedla są zrobione. Teraz po prostu czekamy na posadzki i na zakończenie elewacji. Są też wstawione wszystkie okna na całym osiedlu. Jest też robiony jeden budynek w kleju w siatce w całości, drugi budynek jest zrobiony z tego co widzę. Jedna ściana jest już gotowa, a reszta będzie gotowa pewnie do końca przyszłego tygodnia albo do połowy przyszłego tygodnia. Dzisiaj ogólnie jestem trochę rozkojarzony, bo po przyjeździe na budowie okazało się, że kontener na śmieci, na, na gruz budowlany, który mamy ustawiony na osiedlu, no jest, no jest bardzo pełny. I co gorsza, to nie są nasze śmieci, tam były jakieś opony, jakieś stare materace. Ktoś sobie po prostu zrobił wyprzedaż garażową, posprzątał garaż i sobie te wszystkie śmieci tutaj wywalił do kontenera. No ale na szczęście po krótkim śledztwie, po... wziąłem tutaj wszystkich ludzi, te śmieci tutaj wyciągnęliśmy, rozbebeszyliśmy, no i znaleźliśmy kilka fajnych rzeczy, które, które pomogą nam ustalić, skąd, skąd to wszystko przyjechało. E, mamy tutaj paczkę z InPostu, z, wiemy z jakiej firmy ona poszła, już dzwoniliśmy do tej firmy. Też e, jest podany numer telefonu do tego zawodnika, który te śmieci przywiózł najprawdopodobniej, oraz jest podany numer paczkomatu. Także tutaj e, po prostu mamy szczątkowe dane, niestety nie mamy adresu, e, adresu po prostu skąd te śmieci przyjechały, ale na szczęście po e, przejrzeniu głębszym tych śmieci znaleźliśmy, moment, moment, co my tu mamy? O, znaleźliśmy certyfikat polisy O O C z numerem rejestracyjnym, z danymi właściciela pojazdu. Obstałem, że to jakiś komis samochodowy. Zaraz będę jechał do Redy poszukać sobie tego komisu. No i jeżeli znajdę ten samochód na placu, no to wiadomo będzie, że to jest to. No i generalnie Już jesteśmy przygotowani na to, żeby, żeby po prostu się odwdzięczyć za podrzucenie tych śmieci. Także yy, myślę, że to nagram też na, na film. Yy, mam kamerę przy sobie, yy, tą, tą sportową, który, którym zawsze nagrywam odcinki. Yy, I generalnie... No generalnie zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to wyjdzie. Na pewno dam znać przy kręceniu jakiegoś kolejnego odcinka po prostu jak, jak to, jak to wygląda, jak to wyszło, <laughs> albo nawet zobaczycie to na filmie. Jeżeli znajdę ten samochód, będziemy mieli strzał w dziesiątkę. Jeżeli nie, no to zgłosimy sprawę na policję, po prostu utylizacja, podrzucanie śmieci. Mamy numer, mamy, mamy tam kilka właśnie informacji tutaj w tej magicznej kopercie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, trzymajcie kciuki. A teraz zapraszam na krótki spacer po budowie. Teraz znajdujemy się na poddaszu. Mm, jeszcze nigdy tutaj nie byliśmy, a skorzystamy z okazji, bo odkupiliśmy tutaj od sąsiedniego dewelopera, który buduje budynki w mniej więcej takiej samym układzie, w, o takiej samej bryle i po prostu odkupiliśmy od nich schody, schody tymczasowe na poddasze, zamontowaliśmy je i po prostu dzięki temu możemy klientom pokazać namacalnie po prostu, jaką powierzchnią dysponują na poddaszu, jak to wygląda i po prostu jaka jest wysokość. Generalnie wygląda to sensownie, bardzo fajnie. Dzięki temu, że jest ta konstrukcja prefabrykowana dachu, w łatwy sposób będzie po prostu to wykończyć, bo wystarczy to obić po prostu płytami od wszystkich stron. Rozważyliśmy tynkowanie tych ścian tutaj na poziomie poddasza, no ale budżet jest taki, a nie inny, dlatego tutaj po prostu klient będzie musiał we własnym zakresie no, zrealizować to tynkowanie. Nie chcemy tego dorzucać do ceny zakupu, każdy niech, każdy niech sobie to wykona po swojemu. Jeżeli chodzi o samo wykończenie poddasza, to tutaj w zasadzie oprócz wełny i folii i wykończenia karton gips, sufitu na dole, nic tutaj nie planujemy już robić. Oczywiście wiadomo, że tu zostanie wszystko posprzątane, odkurzone, też te jakieś tam elementy, co się walają, one zostaną stąd zabrane. Ale generalnie i tak, pomimo tego, że nie będziemy tego wykańczać, to to wykończenie tutaj będzie fajne, proste i przyjemne. Dzięki temu, że jest ta konstrukcja prefabrykowana o dużej precyzji montażu, bardzo łatwo i szybko pójdzie z montażem profili i z płytowaniem karton gips po prostu po całości, tak żeby każdy był zadowolony, każdy mógł tutaj z tego korzystać. Prace dekarskie również są zakończone, korzystając z tego, że jesteśmy na poddaszu, widać tam okna dachowe i tak dalej, membrany. Jesteśmy teraz na ostatnim budynku, który był wykonywany, a wszystko to już jest zrobione. Okna dachowe są wstawione, membrany są zrobione, od zewnątrz dachy wyglądają na skończone, jest kilka poprawek do zrobienia. Dzisiaj będę właśnie wysyłał maila y, z uwagami kierownika budowy i z uwagami moimi do dekarza, bo zapowiedział już ostatnie fakturowanie. I tutaj mała porada dla inwestorów i dla deweloperów. Ja mówię z perspektywy firmy wykonawczej, nigdy nie róbcie tak, że jakiekolwiek uwagi zgłaszacie dopiero, załóżmy, w ostatnim dniu, gdzie mija termin faktury. Zawsze, żeby nie było żadnych niepo-, nieporozumień, yy, spin, Zawsze najlepiej uwagi zgłaszać jak najszybciej, najlepiej jeszcze przed wystawieniem faktury końcowej, żeby ta firma miała czas na poprawę tych elementów przed upłynięciem terminu płatności faktury. Nikt nie lubi takich sytuacji, że nikt nic nie mówi, faktura jest wystawiona, nadchodzi termin płatności, niemałych kwot, bo to tam czasami wychodzi kilkadziesiąt, czy kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy i wtedy dopiero klient się budzi, że ej, ale poczekaj, no ja nie zapłacę, bo tu jeszcze to nie jest zrobione, to nie jest zrobione, to nie jest zrobione, to jeszcze trzeba poprawić, tamto trzeba poprawić. Generalnie zawsze takie sytuacje się kończą dosyć dużą kłótnią, po prostu przeciąganiem liny. Wtedy firma wykonawcza przeważnie mówi, no dobra, no ale to proszę zamrozić kwotę X, a nie całość. Czemu pan tak późno daje znać? Można było o tym szybciej powiedzieć. No i powstają po prostu małe, małe nieporozumienia, czasami celowe, czasami przez przypadek. Celowość tego może być taka, jeżeli ktoś tam nie ma pieniędzy akurat, żeby zapłacić, no to wtedy w taki sposób to się przeciąga, ale nie radzę robić tym systemem, no bo to jest, to będzie generalnie ostatnia inwestycja, na której dana firma będzie, w której dana firma będzie brała udział. Jeżeli jesteśmy zadowoleni z usługi, no to raczej nie można tak robić. Cały czas jesteśmy w tym samym budynku, czyli ostatnim, tu gdzie te schody były montowane. No i widzimy właśnie, jak przebiegają te prace elewacyjne. Z takich krótkich, szybkich, technicznych rzeczy, no to robimy na styropianie grafitowym zero trzydzieści trzy fasada. On ze styropianów grafitowych ma najlepszy stosunek cena do jakości. No i ten współczynnik zero zero trzydzieści trzy lambda jest bardzo dobry, w zasadzie praktycznie najlepszy, bo naj-, najlepsze styropiany mają zero zero trzydzieści jeden, także ta różnica już jest rzędu tam kilku procent. Dzięki temu, że mamy ten, tą samą grubość hydropianu i styropianu, nie musimy robić listwy startowej, to wszystko jakby jest oparte jedno, zaparte jedno od drugie. Dół będzie wykończony listwą od folii kubełkowej i po prostu po całości będziemy lecieć już z gotową elewacją. Tutaj będzie stosowany tynk silikonowy barwiony w masie, oczywiście odporny na zabrudzenia z funkcją samoczyszczenia i tak dalej. Kolorystyka będzie zbliżona do tego, co mamy na osiedlach obok. Wszystko kołkujemy, nie w pełnym tam stopniu, ale, ale po te dwa kołki na płat styropianu robimy. Pilnujemy tego, żeby te kołkowania były mniej więcej na równej linii, bo potem za kilkanaście lat, jeżeli to zacznie tam ewentualnie coś się z tym dziać, to nie będzie takiej randomowej biedronki, tylko wszystko będzie tam powiedzmy ładnie poukładane w jakąś sensowną szachownicę. Aby zapobiec przemarzaniu, wszystkie ciasteczka, czyli te zaślepki do kołków y, zrobione ze styropianu, wklejamy na pianę, aby jeszcze bardziej zniwelować po prostu możliwość tego przemarzania. Oczywiście styropian kleimy metodą obwodowo-punktową, czyli ramka plus placki, tam kilka placków y, po prostu rozmieszczone na, na styropianie, w zależności od tego, w którym, w którym miejscu to jest klejone, to te placki są trochę inaczej ułożone. Głównym celem jest zapobiegnięcie rozprzestrzeniania się ognia, bo styropian jest generalnie według katalogów materiałem samogasnącym, natomiast no, on generalnie jest, jest palny i przenosi, przenosi ogień i generalnie jeżeli zrobimy całą elewację na placki, szczególnie w wyższych budynkach, ten pożar bardzo szybko rozprzestrzenia się pod elewacją, bo po prostu jest przestrzeń powietrza, aby ten ogień sobie kilkanaście metrów do góry od razu praktycznie poszedł, a jeżeli kleimy wszystko metodą obwodowo-punktową, czyli na ramko placki, można powiedzieć, to mamy barierę nie do przekroczenia dla ognia.
Znajdujemy się teraz w pierwszym domu, który ma najwy-, największy, największy stopień zaawansowania, tak jak widzimy. Tutaj instalacje wodkan wewnętrzne są już zakończone. Na ujęciach zobaczycie, jak to wygląda po prostu te wszystkie przewody, jak są wyprowadzane w łazience, jak są wyprowadzane w kotłowni. Surowa elektryka, czyli przewody też już są rozprowadzone. No i na wszystkich domach są położone tynki, tylko tam jeszcze kilka ubytków trzeba pouzupełniać i po prostu te prace będą zakończone. Jeżeli chodzi o, ogólnie o samo właśnie ściąganie ekip na budowę, po, na jakieś tam poprawki i tak dalej, dużo lepiej jest się z nimi dogadać, żeby zrobić po prostu jakiś dodatkowy zakres bezpłatnie i jakieś ewentualne drobne poprawki, naprawy, usterki, które jesteśmy w stanie wykonać siłami własnymi, robić siłami własnymi. Została również rozłożona podłogówka. Miejsca rozłożenia podłogówki i mniej więcej układ spiral został ustalony przed montażem z hydraulikami. I z takich rzeczy technicznych to jest jedna spirala po obwodzie na poziomie właśnie parteru, blisko ściany, aby jakieś, wysuszać jakąś wodę z ewentualnego przemarzania czy podciągania wody przez ścianę. Oczywiście nie planujemy tutaj, żeby ten budynek pił wodę, ale jeżeli już ma, no to to jest jakieś tam nasze dodatkowe zabezpieczenie, dodatkowy dupochron, żeby klientowi nic po prostu nie wyszło w środku i żeby ten dom był, był po prostu dobry i sprawny na lata. Oprócz tego pod kominkiem, pod zabudową kominka nie ma spirali zrobionej. Tutaj po prostu nie chcemy, żeby te nasze rury były narażone na wysoką temperaturę i również zabudowę kominka przeważnie się wy- wykonuje z jakimiś tam, z jakiejś zabudowy karton gips. Można też to robić płytami krzemianowo-wapniowymi, ale przeważnie to robią z karton gipsu i montując profile do ziemi nie chcę, żeby po prostu jakaś rura była przedziurawiona przez klienta i wtedy po prostu wszyscy mają problem. Bo co z tego, że zrobimy mufę, skoro i tak to tam kiedyś może puścić. Ogrzewanie podłogowe musi być z całych rur, nie może być żadnych łączeń i to jest zasada, którą każdy stosuje. Praktycznie każdy, każda dobra firma stosuje i tutaj polecam, żeby na każdej budowie tak, tak to było wykonywane. Pod ogrzewaniem podłogowym jest specjalny styropian systemowy, taki rozkładany, łączony na taśmę z folią termosystem, która nam dodatkowo odbija to ciepło do góry. Fajny system, fajnie to wygląda, fajnie to też będzie wyglądać, fajnie to też wygląda w oczach klienta, który przychodzi i się zastanawia, czy kupić ten dom. Jesteśmy w budynku, gdzie jeszcze nie ma wodkanu i podłogówki zrobionej. Jesteśmy tutaj dlatego, że chciałem Wam pokazać, jaki system jest zrobiony pod, pod oknem. Tutaj po prostu w miejscu, gdzie będzie taras wykonywany przez nas na zewnątrz, gdzie montujemy takie dodatkowe blachy Z tytan cynku, parapety, to nam po prostu dekarz robi, aby jeszcze bardziej zabezpieczyć się przed ewentualnym napływem wody do środka. No dobra, to wszystko na dzisiaj. Żyjcie, żyjcie w zdrowiu, trwajcie w zdrowiu w tym trudnym dla wszystkich czasie. Mam nadzieję, że wasze biznesy ucierpiały tak samo nieznacznie, jak ucierpiała budowlanka, bo tutaj te roboty fajnie nam idą na budowie, ludzie wręcz szukają frontów robót, bo nowe kontrakty się nie rozpoczynają, a te, co są rozgrzebane, idą wręcz lepiej niż jakby tej całej pandemii nie było. Przez to, że po prostu jest większe skumulowanie wykonawców na jednej budowie, a to wszystko nie jest tak porozrzucane po budowach, które tam miałyby się rozpoczynać. Mówi do Was Kacper, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku podsumowania miesiąca. Na razie, cześć.